Siema, tutaj Szum, dzisiaj stworzymy sobie, a bardziej zjednoczymy cały kontynent afrykański, także mam nadzieję, że nam się uda. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to zróbcie to w tym momencie, klikając czerwony przycisk na dole ekranu, żeby takie filmy was nie ominęły, oraz możecie zostawić łapkę w górę, aby ten film trafił do większej ilości osób, a my będziemy zaczynać. Jeszcze możecie wbić na Discorda, link do niego jest w opisie. No i możecie wesprzeć kanał. I to tyle w sumie z tego i my będziemy zaczynać. Będziemy grać Demokratyczną Republiką Konga, bo jest to największy kraj, więc żeby to jak najszybciej nam się udało. Jeśli macie jakieś pomysły na odcinek, jaki mógłbym nagrać, to możecie je napisać w komentarzu, może jakiś wybiorę. Na Discordzie też jest do tego kanału, także też możecie napisać, jeśli wam się chce. A tymczasem rozdałem sobie jakoś punkty i myślę, że na początek podbijemy sobie Kongo albo Republikę Środkowoafrykańską. Ogólnie nasi sąsiedzi nie są zbyt silni, tylko jedynie Tanzania wydaje się dość mocnym przeciwnikiem. Zobaczmy, jak to wygląda, jeśli chodzi o naszą populację, bo może być różnie właśnie. Na północy nikt nie mieszka, a tutaj mieszka 45 tysięcy. Także najwięcej mamy ogólnie przy granicy ludzi, także spoko. Dobra, widzę, mam bardzo dużo jednostek, także teraz sobie spróbujemy ich podbić i dobra, ta prowincja graniczy z tą. Także powinno pójść dość łatwo i zaraz zobaczymy tego rezultaty. Okej, w stolicy mieli dość sporo jednostek, ale to raczej nie będzie problem, bo mamy jeszcze sporo pieniędzy i sporo jednostek, także powinno pójść gładko. Okej, udało się, także powiększyliśmy już swoje granice. I następnym naszym rywalem będzie Republika Środkowoafrykańska. No, także może tutaj wezmę sobie wszystko. Tylko 19 gwiazdek, to mam, myślę, że trochę więcej będą mieli. Ale dobra. Także biorę sobie wszystko. Nie wiem, czy Gabonu nie podbić. W sumie czemu nie? Tylko nie mam trochę pieniędzy, także może się nie udać, ale zobaczymy. Dobra, mam już trochę jednostek. W sumie to nic tutaj nie dodawałem. Można tutaj trochę dorobić. Nie mamy pieniędzy aktualnie, ale mamy jednostki, także to może się nam przydać. Wypowiadamy wojnę, no i oczywiście podbijamy. Dobra, poszło łatwiej niż myślałem, więc bierzemy sobie wszystko i chyba Nie wiem, czy podbijemy jeszcze jakieś państwo tymi jednostkami. Chyba by się udało podbić Gwineę Równikową, także spróbujmy. Okej, udało się, mamy jeszcze 10 tysięcy, także podbijmy Wyspę Świętego Tomasza i Książęca. Udało się, nie wiem, czy to są jeszcze jakieś wyspy. Także weźmy, może podbijmy sobie Burundi. Już zarabiamy, także dobrze. Wypowiadamy wojnę i atakujemy. Udało się, nie wiem, czy Rwandę atakować, bo oni już mogą mieć trochę więcej jednostek, także na razie spróbujemy tego nie robić. Poczekamy, aż zarobimy pieniądze i teraz trzeba zasymilować to, co podbiliśmy, bo jest tego całkiem sporo. A niestety straciliśmy jednego sąsiada, którym była Uganda. A szkoda, bo to było dość, dość małe państwo, więc byłoby łatwe w podboju. No ale niestety już ich nie pokonamy, bo zostali pokonani przez Tanzanię. No także szkoda. Powiedzmy wojnę Rwandzie i weźmy na ich tereny po prostu. Dobra, szczerze mówiąc myślałem, że będą mieli dużo więcej jednostek, także jeśli oni byli 170 którymś państwem, Republika Środkowoafrykańska też takim jest, także wyślijmy tu nasze jednostki. Dobrze, także powiedzmy im wojnę i podbijmy ich. Dobra, w stolicy mieli 180 jednostek, także no tragicznie. Dla nich oczywiście, nie dla nas. Po prostu przejmijmy sobie ich całe państwo. Okay, mamy nadal sporo jednostek, także można by tutaj coś dać, jakieś jednostki i zaatakować Czad. Okej, N'Djamena przejęta, także została im jedna prowincja. Się udało. Teraz już można by powiedzieć, że mamy no 1/4 Afryki już przejętą, także jakieś trudne to nie było, bo w zasadzie mam dopiero 10 minut odcinka. Wy pewnie macie mniej, ale to dlatego, że był zmontowany. Bierzemy sobie cały Czad i mamy już 2% wszystkich prowincji, także no jest naprawdę dobrze. Okej, będzie trzeba podbić Kamerun, ponieważ oni są w zasadzie jednym państwem, które stoi nam na przeszkodzie, żeby podbić Nigerię. Nigeria to będzie nasz, podejrzewam, jeden z większych rywali, bo oni tutaj jednak na kontynencie afrykańskim mają dość spory teren, a jak nam wiadomo w Nigerii żyje całe 213 milionów ludzi w prawdziwym życiu. Także to jest naprawdę bardzo mocno zaludniony teren. Dlatego byśmy go chcieli przejąć, jednak na mapie populacji powinien się dość wyróżniać. Dokładnie tutaj te... Po prostu tutaj te... Nie wiem jak się nazywa tutaj ta część Afryki, ale tutaj jest po prostu taka populacja, bo jest też kilka stolic obok siebie. My jak na razie mamy dość słabo zaludnione ziemię, ale jeszcze przejdziemy w sumie do Sahary. Tutaj w ogóle tak dobrze widać pustynię, tak samo las amazoński.
Ale dobra, w takim razie przejdźmy do podboju, myślę, że tego państwa. Albo Kamerunu. Okej, dwa państwa mi wypowiedziały wojnę, także no niezbyt dobrze, ja z żadnym nie graniczę. Chyba, bo przez Czad... Nie, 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 nie graniczę. Także weźmy sobie z nimi rozejm po prostu, bo nie na tym się chcę teraz skupiać. Algieria się nie zgodziła. Także będzie trzeba tutaj sobie jakoś poradzić i ich po prostu pokonać. W takim razie stwórzmy sobie gdzieś tutaj, gdzie mamy dużą populację, jednostki i wyślimy tam. Okej, 6000 tych algierskich jednostek mnie zaatakowało. Niestety musiałem sobie trochę jednostek usunąć, bo potrzebuję dostęp wojskowy od tego państwa, a nie miałem po prostu jak go kupić, także dajmy im 3000 jakoś, oni nam dadzą dostęp wojskowy. I te jednostki tam przyniesiemy. Widzę, kolejne 8000 tutaj przyszło, więc nie jest zbyt dobrze. Ja będę chciał z nimi wziąć rozejm, bo to jest dość silne państwo, z którym teraz jakby jeszcze nie mając z nimi granicy i bez przygotowania na wojnę nie chciałbym walczyć. Także nie zgadzam się na rozejm, no. Niedobrze. Okej, widzę, udało mi się wziąć rozejm. Odparłem ich atak, także dość dobrze. Tutaj widzę, że z Sudanem się coś stało. Będzie trzeba ich podbić. No ale nie teraz, bo teraz musimy się przygotować na wojnę z Kamerunem i będziemy musieli to zrobić drugi raz, bo Algieria nam wypowiedziała wcześniej wojnę. Przydałby się lepsze relacje z Egiptem, żeby po prostu, no żeby mieć jakiegoś sojusznika w tej Afryce. Bo to jest jednak dość spory kontynent. Dobra, widzę, mam mało pieniędzy bardzo. Ustawiłem sobie tu jednostki, także wpowiadamy im wojnę i po prostu wierzyłem w ich państwo, tylko najpierw niech oni zaatakują. A i tutaj się niestety nie udało, co świadczy o tym, że jednak trochę tych jednostek mieli. A to niedobrze, bo my nie mamy pieniędzy, żeby stworzyć nowe. Oni pewnie jeszcze je mają, więc trzeba jak najszybciej im zabrać opcję zarobku. Dobra, ich stolica podbita Yaoundé, także bardzo dobrze. I teraz idziemy na zachód i po prostu próbujemy jakoś... Będziemy próbowali jakoś podbić Nigerię. To będzie jednak trudne wyzwanie, ale no będziemy musieli to zrobić. Tak. Kamerun podbite, więc bierzemy wszystko. Widzę, że Sudan Południowy ma tylko 3 prowincje, także skorzystajmy z tego i stwórzmy sobie jednostki, tylko najpierw potrzebuję pieniędzy. Dobra, więc wpowiadam wojnę i po prostu no podbijemy ich, no bo potrzebujemy te prowincje, żeby zjednoczyć Afrykę. Niestety pokojowo tego nie możemy zrobić, więc przejęliśmy i Sudan Południowy, który w ogóle został w takim razie rozebrany na 3 państwa, jak widzę. Chyba, chociaż nie wiem, czy Etiopia po prostu nie ma Wszystkich prowincji Sudanu Południowego, nie wiem. Dobra, jednak przez trzy nacje po prostu. Trzy razy powiedziałem jednak jedno. Widzę, Stany Zjednoczone się wbijają w Nigerię. To jest dla nas doskonały moment, abyśmy my wkroczyli też na ich ziemię. Także weźmy tutaj trochę jednostek. Przydałby się te 100 tysięcy chociaż, żeby na nich najechać. No ale ich jeszcze nie mamy. Za chwilę będziemy mieć, także weźmy wszystkie nasze jednostki. I oczywiście oni wszyscy muszą iść na granicę, żeby pokonać ich po prostu. Dobra, mam tu trochę jednostek, także musimy zaatakować. Jeśli Stany Zjednoczone prowadzą tutaj aktywną wojnę z Nigerią, to i my tutaj musimy wkroczyć do akcji i też przejąć trochę ich terenów. Jak na razie idzie bardzo dobrze, powiedziałbym, że aż za dobrze. Ale chyba widzę dlaczego. Tu idzie desant 22 tysięcy ze Stanów Zjednoczonych. No musimy zabrać linię brzegową Nigerii, żeby te Stany tutaj nie doszły, no i się nie uda. Niestety Stany przejmą jedną prowincję przynajmniej. Niestety, ale trudno, no. Choć nie no, w sumie chciałbym uniknąć wojny ze Stanami Zjednoczonymi w Afryce. Więc będzie pewnie trzeba albo kupić tę prowincję, albo nie zdobędą więcej, po prostu zdobyli więcej, no. Niedobrze. Wzięli te dwie prowincje, no. Co ja mam zrobić teraz, jakby? No nie wiem. Widzowie, nie udało się, więc będzie trzeba zaatakować Stany Zjednoczone, no. Nie mam innego wyjścia. Chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł teraz. Jakby Meksyk i Kanada zaatakowały Stany teraz. Ale to bezpieczniejsze będzie, jak będę pierwszy na świecie, bo wtedy będzie szansa, że się zgodzą na rozejm. Także poczekam jeszcze z tym. Okej, ale oni tu jeszcze trzymają jednostki, widzę, widzicie, czyli jak przestaną tu trzymać jednostki, to będzie mniejsza asymilacja i my to będziemy mogli kupić, także to się może udać. Okej, tutaj trochę już jednostek wyszło. Teraz im to... No co? Ha, dobra, bo oni to teraz asymilują. Teraz mają słabą asymilację i teraz ja to mogę kupić. Uwaga. Nadal się nie udało, teraz mają jeszcze gorszą asymilację, więc chwila. Nadal się nie zgodzili, jeszcze raz spróbujmy. Dobra, ja nie wiem, co jest nie tak, przecież tu mają fatalną asymilację. Może dlatego, że to jest ich po prostu prowincja narodowa, to może być też dlatego, ale no patrzcie. Nawet biorę ich prowincję, daję im wszystko, co mam i nic, więc no trudno po prostu, trudno. Udało się i następne będzie Togo oczywiście. No nie podoba mi się, że to mają Stany, no ale co mamy zrobić? Nic nie możemy zrobić. Chyba że i Kanada, i Meksyk wypowiedzą wojnę Stanom.
I może jeszcze na przykład niech to będzie Gwatemala, bo oni będą mogli jeszcze przejść przez Meksyk. To wtedy może się uda nam podbić tę prowincję. Okej, kilka państw ma już wojnę ze Stanami, niech one teraz upadną i będziemy musieli patrzeć taki moment, w którym po prostu nie będą mieli tej wojny i wtedy będzie dla nas to po prostu już proste, formalność tylko. Dobra, podbijamy Togo w takim razie i następna będzie Ghana. Okej, nasze państwo wygląda teraz tak, więc w sumie dość dobrze. Niestety tu południowa Afryka staje się dość sporym imperium, więc niedobrze. Senegal nam wypowiedział wojnę. Senegal jest tu, także no podziękujemy na razie z tą wojną, ale później jak najbardziej. Jak tam Stany sobie radzą, są drugie na świecie i widzę, że tutaj Meksyk i Kanada sobie radzą. <clears throat> A szczególnie Meksyk, także bardzo dobrze. Więc wypowiadamy wojnę Ganie i po prostu ich sobie podbijemy. Okej, udało się, także kolejnym państwem może być Burkina Faso, także weźmy tutaj dosłownie kilka jednostek i podbijamy. Skoro tak się złożyło, że tutaj mamy Mali, to podbijemy sobie Mali. Jen, jaka wielka Gwinea Bissau. Co wy tu robicie w ogóle, ludzie? Halo. O co chodzi? Wypowiadamy wojnę i atakujemy. Sprawdźmy, jak sytuacja ze Stanami Zjednoczonymi. Są 36 na świecie. Okej, czyli w zasadzie są bardzo słabe. W teorii. Libia, sorry, nie teraz. Może za chwilę. Bo musimy teraz podbić po prostu te dwie prowincje Stanów i je sobie wziąć. I powinni się wtedy zgodzić na rozejm. Dobra, w takim razie są 29. państwem na świecie. Wypowiadamy im wojnę, przyjmujemy te prowincje. No i jeszcze muszę dokończyć Mali oczywiście. Okej, puste prowincje, także bardzo dobrze. Pozbyli się swoich prowincji w Afryce. I spróbujmy je wziąć i zobaczmy. Zgodzili się. Także mój plan się udał i teraz no Stanów Zjednoczonych nie mam w zasadzie, no ale czy kogoś by to obchodził? Jen, Japonia w ogóle wkroczyła do akcji. Ale myślałem, że nie będą walczyć, a jednak. Dobra, więc stało dosłownie niedużo państw w sumie. Ile mamy jednostek, bo to ważne, 31 tysięcy. To już jest w sumie tyle, że można by przez ultimatum takie słabsze państwa sobie podbijać, więc zobaczmy. Nie, jeszcze się nie udało, ale taką Gambię zobaczmy. Gambię się udało tak podbić, więc spróbujmy tak zrobić z Mauretanią. Udało się, także no to jest tylko formalność w zasadzie teraz. Tylko Wybrzeże Kości Słoniowej by się przydał podbić, bo oni są dość silni. W zasadzie to już mamy całą północną i środkową Afrykę. No dobra, przesadziłem. Bardziej wschodnią, bo tutaj jeszcze zachodu nie mamy, ani południa, także będzie trzeba tam trochę podziałać, na przykład podbić Angolę i Tanzanię, bo Tanzania jest jednak godnym przeciwnikiem i myślę, że z nią może być duży problem, także można by z nimi nawet pójść, zrobić Unię, ale no jeszcze nie. Wypowiadamy wojnę Wybrzeżu Kości Słoniowej i ich po prostu trzeba teraz przejąć. Nie powinno być to jakieś trudne czy coś takiego, bo jednak powinno nam się ich udać podbić. Dobra, Wybrzeże Kości Słoniowej podbite. Także bierzemy sobie wszystko i no trzeba przejść do podboju tych państw. Tym razem, żeby mieć całe zachodnie wybrzeże. Wcześniej się chyba pomyliłem, powiedziałem, że to jest zachód, a tak nie jest. Okej, widzę, zrobiłem z tego państwa wasala, żeby ich później po prostu anektować. Nie wiem, co oni robią z taką ilością wojska w ogóle, ale okej. Trzeba by podwieźć Algierię, albo najpierw po prostu sobie zaanektować Libię, czemu nie? Okej, także Libię przejęliśmy, a w zasadzie tą część, której została. No i teraz zostało nam już w sumie niewiele, także lecimy dalej. Okej, udało nam się przejąć tym sposobem Zimbabwe. Także mamy jakiś dostęp tutaj do południa Afryki. Zasymilujmy to sobie i w takim razie będzie trzeba podbić tutaj kilka, kilka nacji. Widzowie, stale poprawiam relacje z Tanzanią, żeby stworzyć później z nimi turę. Tutaj powstał w ogóle starożytny Egipt, ale myślę, że z nimi taki sojusz i Unia nie miałby sensu, bo oni mają mało prowincji. Co prawda te prowincje są bardzo silne i bardzo dobre, ale właśnie, oni mają tutaj w Azji, dlatego mają takie dobre prowincje. A to w Azji można po prostu, żeby Arabia Saudyjska to podbiła jakoś czy coś. Także spoko. 10 tysięcy za dostęp wojskowy, sporo. Ale nie mogę tego zrobić. Widzę, dochodzi do wojny na moich terenach. O co chodzi? Dlaczego to tak działa? To nie jest przypadkiem strata na moich prowincji? Nie wiem. Nawet szczerze mówiąc, muszę tutaj zobaczyć, bo oni się biją po prostu, no nie wiem. Chiny wygrały, mega. Tu będzie jakaś wojna? Nie, tu chyba nie wygląda na to, żeby coś było. Także wchłaniamy Niger. Ojej, no i to <laughs> powiedziałem. Pewnie będzie wycięte, no trudno. Macedonią rozejm z Meksykiem rozejm. Ja, dlaczego wy? I naprawdę znowu się bijecie na moich terenach. Świetnie. W ogóle Stany Zjednoczone trochę zmalały. Japonia też ma tutaj prowincję. Ale czy Kanada w ogóle coś zyskała?
Tutaj... Tak, tutaj coś zyskała jakieś prowincje, spoko. Co to robią? To był Stanów? Ej, w sumie... Ta! Ty bez kitu to był Stanów Zjednoczonych, to sporo jednak zyskali. Także Mozambik też nam się udało przejąć i została nam Botswana, tylko... Chwilę, mamy kosmiczne relacje z Tanzanią. Także przydałoby się to wykorzystać i po prostu zrobić z nimi Unię, bo tutaj mamy też już sporo prowincji. Z Malawi to będzie też trzeba zrobić porządek. Chwila. Stwórz najpierw sojusz, albo może najpierw Unię, nie wiem. Nie, na Unię bez sojuszu się nie zgodzę, także najpierw sojusz. Teraz najgorsze relacje jeden. Świetnie, kolejna wojna na moim terenie. I tutaj też im się udało przejąć wszystko. Stany Zjednoczone mają ze mną wojnę, świetnie. I Komory. Z Komorami to jeszcze nie teraz może, bo Komory są tutaj. Madagaskar, właśnie. Z wami też by się przydało zrobić porządek. Wasal? Wasal, dobra. Więc git, teraz jeszcze Erytrea, bo to też jest mój wasal i z nich już możemy zrobić nasze prowincje. Dobra, widzę, przez przypadek nie nagrało mi się trochę rzeczy, które zrobiłem. I ogólnie to mam tutaj przygotowane jednostki do walki z Algierią. I mam wojnę z Etiopią razem z Tanzanią, z którą mam sojusz. I za chwilę będę mieć Unię, także no i wbiłem się do Mozambiku, niestety. No, trudno. Szkoda, że się nie nagrało, ale dlaczego ja tyle tracę? O dobra, to że mam 107 tysięcy jednostek nie znaczy, że ja muszę tracić, no halo. Dobra, widzę, usunąłem trochę jednostek, żeby coś zarabiać, bo jednak jak się nie ma pieniędzy, to to jest trochę ryzykowne. Podbiliśmy Addis Abebe? Nie wiem, jak to się odmienia naprawdę. Więc mamy na plusie. Także ja bym wziął rozejm, bo oni sobie naprawdę nie radzą. I w takim razie weźmy kilka naszych prowincji bez ich stolicy, bo oni na pewno ją będą chcieli. No i myślę, że coś takiego jeszcze bym chciał swoje prowincje odzyskać. Ty, a ja mogę ich prowincje? Nie, to są moje chyba wszystkie. Coś takiego. Dajmy im to i zobaczymy, czy się zgodzą. Nie zgodzili się, ale no trudno. A podejrzewam, że to nie Etiopia się nie zgodziła, tylko Tanzania, no ale trudno. Etiopia, no dobra. Ale w takim razie spróbujemy wziąć Unię z nimi. Zgodzili się. I teraz jesteśmy no dość ogromnym państwem, tak by można powiedzieć. Także no. Teraz mamy na pewno do dyspozycji jeszcze więcej jednostek niż wcześniej i mamy jeszcze większy przypał niż wcześniej, bo W ogóle, jaka ładna flaga, ej, to mi się podoba. Nazwijmy to Demokratyczna Republika Konga i Tanzanii, więc myślę, że tak to może wyglądać. D, R, K i T. Myślę, że spoko. I teraz, no, trzeba sobie poradzić jakoś z tą Etiopią nieszczęsną. Ja wezmę pójczkę na 57 tysięcy, żeby się tu obronić, bo oni tutaj naprawdę mają dość sporo jednostek. A ja nie mam żadnych pieniędzy w zasadzie, a no, dlatego się obronię tutaj. Tak samo tutaj by się przydało, no więcej nie mam niestety. Ale powinno się teraz udać obronić przed Etiopią jakoś. Dobra, więc to będzie to koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie suba, łapkę w górę. No i możecie wesprzeć kanał. Także no, tu po prawej stronie ekranu macie kolejną część tworzenia Afryki. No, także polecam wbić. Cześć.